Witajcie! W dzisiejszym odcinku trochę się ubrudzimy. Zapraszam. Witajcie na kolejnej kryzysowej lekcji religii. Dziś zajmiemy się kolejną przypowieścią Pana Jezusa. Pan Jezus zabiera nas na budowę. A jak wiadomo, na budowie nie jest łatwo. Można się ubrudzić, można się skaleczyć, można się uderzyć. Więc trzeba będzie uważać. Aby dobrze nam objaśnić prawdy duchowe, Pan Jezus kolejny raz posłużył się przypowieściami. Przeczytamy sobie najpierw fragment ze Starego Testamentu, czyli z tego, co Bóg mówił do Izraelitów, a potem przeczytamy sobie przypowieść, którą właśnie powiedział Jezus. Czytanie z Księgi Psalmów. Pan światłem i zbawieniem moim. Kogóż mam się lękać? Pan obroną mojego życia. Przed kim mam się trwożyć? Chociażby stanął naprzeciw mnie obóz, moje serce bać się nie będzie. Choćby wybuchła przeciw mnie wojna, nawet wtedy będę pełen ufności. Oto Słowo Boże. Czytanie z Ewangelii według świętego Mateusza. Każdego więc, kto tych słów moich słucha i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony. Każdego zaś, kto tych słów moich słucha, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nieroztropnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a jego upadek był wielki. Oto słowo Pańskie. W pierwszym czytaniu mamy fragment psalmu, w którym psalmista opowiada o tym, jaką trzeba mieć ufność w Bogu. I co to znaczy mieć ufność w Bogu? Trzeba ufać, że mimo, że dzieją się różne straszne rzeczy, że nawet wojna przeciwko nam wybuchnie, musimy cały czas ufać w to, że mamy Boga po swojej stronie. Boga, który jest stwórcą całego świata, który rządzi pogodą, gwiazdami, niebem, ziemią, dosłownie wszystkim.
Drugi zaś fragment opowiada o dwóch postawach ludzi. Jezus nawiązuje tutaj do budowy domu. Jak wiadomo, żeby postawić dom, musi stać na mocnym fundamencie. Jeżeli będziemy budować na piasku, to prędzej czy później w którąś stronę ta nasza budowla się zacznie przechylać. Jeżeli będziemy budować na skale, to choćby wielkie kataklizmy przyszły, i tak nasza budowla będzie w stanie się obronić. Ważny jest fundament, na którym stawiamy nasz dom. W tym fragmencie Jezus pokazuje właśnie dwie postawy. Pierwsza postawa jest to osoba, która słucha słów Jezusa i je wypełnia. O co tu chodzi? Chodzi tu oczywiście o przykazanie miłości. O to, że Jezus głosi dobrą nowinę. Jezus przyszedł na świat głosić dobrą nowinę, Ewangelię, czyli to, że grzech już jest pokonany, że On jest Zbawicielem i że nie mamy się zupełnie czego bać. Jeżeli będziemy tego słuchać i jeżeli będziemy na tym budować naszą wiarę, to nieważne, czy ksiądz będzie zły, to nieważne, czy katecheta będzie gadał głupoty. Ważne, że to my osobiście wiemy, że nasza wiara jest po to, żeby nas Bóg zbawił, po to, żeby nas Jezus zbawił i żebyśmy żyli wiecznie. I nieważne, co nam się przytrafi, co będą mówić inni, nie zwątpimy i nie powiemy, to jest bez sensu. Drugi człowiek, budujący na piasku, właśnie w ten sposób upada, a jego upadek jest wielki, ponieważ opiera swoją wiarę na czymś zupełnie innym. Można oprzeć wiarę na wielu błędnych rzeczach, na przykład na samym chodzeniu do kościoła. Można wiarę oprzeć na tym, że ktoś kazał. Można wiarę oprzeć na tradycji, ale taka wiara prędzej czy później, w obliczu trudności, które na pewno się kiedyś pojawią, taka wiara prędzej czy później upadnie, ponieważ będzie jakieś rozczarowanie, jakiś zawód i będzie wielkie narzekanie. No jak to Bóg nie spełnił mojej modlitwy? Przecież odmówiłem 10 razy różaniec, odmówiłem nowennę pompejańską, a Pan Bóg nie spełnił mojej prośby. Więc w takim razie to ja nie chcę mieć z tym Bogiem nic wspólnego. Jeżeli nic z tego nie mam, to nie chcę mieć z Nim nic wspólnego. Taka osoba zapomina, że Bóg to nie jest maszynka do spełniania życzeń. Nie wierzy się po to, żeby tutaj na ziemi było super fajnie i przyjemnie, tylko po to, żeby Bóg wyzwolił nas z grzechu, żeby Bóg dał nam zbawienie i dał nam życie wieczne. Ludzie, którzy budują właśnie na tej dobrej nowinie, czyli na Ewangelii, są wygrani i ich wiara, ich dom jest trwały.
Tak samo szerzej można to porównać do życia. Jeżeli życie budujemy na życiu doczesnym, na przyjemnościach, na zarabianiu pieniędzy, na robieniu kariery, to takie życie prędzej czy później może stracić sens. Wielu ludzi traci sens, jeżeli nie ma Boga w tym życiu. My mamy oczywiście skupiać się na karierze, na nauce, na różnych tego typu rzeczach, na zapewnieniu sobie przetrwania, ale jako główny cel w życiu mamy mieć zbawienie i Boga, który nas kocha i który chce, żebyśmy byli zbawieni. No i w dzisiejszej lekcji to by było na tyle. Dziękuję bardzo za wysłuchanie kolejnej kryzysowej lekcji religii i do zobaczenia w innym czasie.